Witajcie. Nie wiem, jakbym mógł zacząć, by nie brzmiało to jak wyssana z palca historyjka. Naprawdę chciałbym, by ktoś uwierzył mi w to, co mam do przekazania. Możecie mnie mieć za wariata, ale wiem, co widziałem. Nikt nie mówi mi, że jestem pomylony, choć chciałbym, żeby tak było. Gdyby nie to, że to, co widziałem, było tak prawdziwe. Już sam nie wiem, co mogę o tym myśleć. Ech. No dobra, może inaczej. Nie chcę podawać swoich prawdziwych danych, więc powiedzmy, że nazywam się Patryk. Mieszkałem wtedy pod Wrocławiem. Nazwy miejscowości nie chcę wyjawiać, gdyż może to poskutkować negowaniem mojej osoby ze strony policji, jak i mediów. A tego nie chcę. Postaram się wam przybliżyć to, co widziałem, a właściwie to, co się wydarzyło. Nie było to coś normalnego, wręcz przeciwnie. Czułem w tym ingerencję jakichś nadprzyrodzonych sił. Miałem pewną świadomość tego, co robiłem, lecz nie umiałem nad tym zapanować. Zima dwa tysiące trzynastego roku. Wybraliśmy się ze znajomymi do Wrocławia na mały wypad. To miasto jest wieczorami bogate w atrakcje, więc nie zaszkodziło nam pojechać na noc czy dwie i odpocząć od ciężkiej pracy i jakoś odreagować w weekend. Koniec końców wsiedliśmy do samochodu i ruszyliśmy do miasta. Zastanawialiśmy się, gdzie by tu zacząć naszą przygodę. Propozycja padła na rynek wrocławski. Pod pretekstem napicia się czegoś wysokoprocentowego. <laughs> Nie odmówiłem, wręcz przeciwnie. Było mi to obojętne. Napić się zawsze można i tak na pewno wrócimy na następny dzień. Na pewno do tego czasu wytrzeźwieję. Weszliśmy do pierwszego lepszego baru, usiedliśmy przy stoliku. Szczerze mówiąc, przypominał on bardziej kawiarenkę niż bar. Lecz to nie jest ważne. Zaczęło się opijanie. Jeden kieliszek, drugi, trzeci. Chwila rozmowy, głupota, gadanie o tym, jak mój szef jest denerwujący, jak to dziewczyna mnie wkurza, bo za niedługo sesja i nie ma czasu na naukę. U nas to było normalne, ale to był początek. Zazwyczaj po większej ilości alkoholu zaczęły się stwarzać ciekawe historyjki. Parę piw do wódki zrobiło swoje, powoli zaczął mi się plątać język. Wtedy poczułem, że jest mi niedobrze. Wyszedłem do toalety, wykrztusić z siebie nadmiar alkoholu. Poczułem niesamowitą ulgę, ale wiedziałem, że na tym się nie skończy. O nie! Wróciłem niewzruszony do moich znajomych. Rozmawiali o urban exploringu. Nie interesowało mnie to, z racji tego, że posiadałem wstręt do opuszczonych miejsc, lecz postanowiłem posłuchać, o czym gadają.
Ej, chłopaki, słyszeliście o starej siedzibie ZOMO? Tej na księcia Witolda.
Pewnie, podobno działy się tam straszne rzeczy za komuny. Ludzie byli tam drastycznie przesłuchiwani, a od czasu do czasu zdarzały się tam morderstwa i śmiertelne zajścia. Byli zakatowywani na śmierć i takie tam. Wiecie, uroki żelaznej kurtyny pod pretekstem zdrady narodu Rzeczpospolitej Polskiej Ludowej.
Dostałem cynk od pewnego znajomego, że da się tam wejść i można pozwiedzać co nieco. Dopóki nie ma ochrony, możemy wejść i wyjść bez szwanku.
Myślisz, że jest tam coś więcej niż pusty budynek?
Cholera wie, równie dobrze mogą tam leżeć jeszcze stare dokumenty. O to by było ciekawe znalezisko. Kto wie, może jakiś pasjonat kupiłby ode mnie co nieco. Jak myślisz? Może znajdziemy jakiegoś trupa?
Przestańcie, cholera. Ciary przychodzą mnie na samą myśl o zgniłych lub wyschniętych zwłokach.
Spokojnie, później chyba po odpadnięciu kurtyny rezydowali tam już panowie policjanci do dziewięćdziesiątego piątego roku, więc na pewno ładnie posprzątali po kolegach z ZOMO.
To co? Co powiecie na mały wypad? Ja nigdzie nie idę. Wiesz, że...
No dawaj, stary, obiecuję ci, że nie ubrudzisz sobie rączek.
Ech, dobra. Ale to ostatni raz. Nigdy więcej, okej?
Czyli wszyscy się zgadzają. No to panowie, kończymy piwkę i w drogę.
Żałuję tej decyzji. Nie dlatego, że byłem obrzydzony opuszczonymi miejscami, lecz dlatego, że nie wiedziałem, do czego to doprowadzi. Dopiliśmy chmielowy napój. Wstaliśmy od stolika, tym samym prosząc o rachunek. Kelnerka przyniosła paragon. Każdy wyciągnął z kieszeni dwadzieścia złotych, kładąc je na stole. Ubrałem na siebie kurtkę. Zwinąłem szalik. Włożyłem czapkę. Wyszliśmy na rynek. Jak na późną godzinę w centrum panował duży ruch. Wyciągnąłem komórkę. Zauważyłem, że dostałem es em es a od mojej dziewczyny. Martwiła się o mnie i pytała, kiedy wrócę do domu. Odpisałem, żeby się uspokoiła, przecież to nie pierwszy raz i że wszystko będzie dobrze. Marek włączył G P S w celu namierzenia ulicy Witolda. Po około godzinie znaleźliśmy się na miejscu. Budynek straszył ziejącą pustką z wybitych okien. W środku panowała niesamowita czerń, była ona tak głęboka. Miałem wrażenie, że gdy przekroczę próg drzwi wejściowych, pochłonie ona mnie w całości.
No to co, panowie? Czas zacząć przygodę.
Wypowiedział uradowany kolega. Przechodząc przez bramę, poczułem na swojej twarzy podmuch zimnego powietrza. W sumie nic dziwnego. Była przecież zima. Ciarki przeszły po moich plecach. Chciałem zostać na zewnątrz, lecz nie chciałem zrobić z siebie pośmieliska. Kroczyłem za moimi znajomymi, nie zwracając uwagi na miejsce, w którym się znajduję. W środku panowała ciemność. Po chwili latarki telefonów rozcięły grubą warstwę czerni. W lobby widniał napis, że jest to aktualna komenda policji. Znaczy była. W tym momencie jeden z moich znajomych zarządził, byśmy się rozdzielili. Zaczęliśmy chodzić w grupach dwuosobowych po opuszczonym budynku. Po połowie godziny nie znaleźliśmy nic ciekawego. Zechciało mi się sikać. Wszedłem do pierwszego lepszego pokoju, stanąłem w rogu. Strumyk moczu radośnie obijał się o brudne kafelki. Z ulgi zamknąłem oczy.
Poczułem, jak ktoś łapie mnie za ramię. Myślałem, że to mój towarzysz. Obróciłem się na pięcie, zapinając rozporek.
Co to za zachowanie, obywatelu? Proszę ze mną.
Zbladłem natychmiastowo. Nie wiedziałem, co mam robić. To był zomowiec. Odepchnąłem go, podniosłem pierwszy lepszy kamień, następnie waląc nim go po głowie. Z całej siły nie patrzyłem, czy jego twarz i czaszka będą w całości. Cios za ciosem lądował na głowie komunisty. Zauważyłem, że milicjant zamarzł w bezruchu. Zapadł w ciszy. Spojrzałem na swoje ręce. Wyrzuciłem kamień z ręki. Schowałem twarz w dłoniach. To, to niemożliwe. To na pewno sen. Przecież nie mogłem spotkać kogoś, kto nie istnieje już od dawna. To tylko moja wyobraźnia. Przetarłem oczy. Spojrzałem na ciało. To, to był mój kompan Marek. Mój kolega, który mi towarzyszył. Zabiłem go. Coś mnie opętało? Wiązka światła została nakierowana na moją twarz. Widziałem te hełmy, te paskudne orzeszki, a w ręku miałem pałę. Byli gotowi mnie zaatakować, zakatować na śmierć. Chcieli mnie spałować jak bezpańskiego psa. Rzucili się na mnie. Zaczęli mną szamotać, a następnie bić twardą, gumową pałą po wszystkich częściach mojego ciała. Ból był nie do zniesienia. Oni stali nade mną i śmiali się. Śmiali się prosto w oczy. Zebrałem sobie siły, wstałem na nogi, złapałem za swoje narzędzie mordu. Wyprowadziłem kilka ciosów w mojego oprawcę. Ten prawdopodobnie stracił przytomność. Wyrzuciłem kamień z ręki. Podniosłem gumową pałę, następnie zaczynając układać go tak, jak on bił mnie przed chwilą. Wy komunistyczne świnie! Nie damy się totalitarnej władzy! Nie da! Wtedy zdałem sobie sprawę z tego, co się właśnie stało i co właśnie mówiłem. Ujrzałem dwa ciała, znajome mi dwa ciała. Zmasakrowane. Tak bardzo, że ledwo można było dojrzeć ich twarze. Co ja zrobiłem? Przecież ich widziałem. To było ZOMO! Nie, to niemożliwe. Wybiegłem z posterunku. Gdy zmierzałem do centrum, czułem, jak robiło mi się niedobrze. Dobiegłem do samochodu. Wsiadłem do środka. Nie mogłem uwierzyć w to, co się stało. Jak do tego doszło? Przecież to było tak realne. Oni chcieli mnie zabić. Teraz jestem najprawdopodobniej poszukiwany. Dlatego nie chciałem podawać swoich prawdziwych danych. Lecz ja wiem, co widziałem. I wiem, że to nie był sen. Nie mogę wam powiedzieć, gdzie aktualnie się znajduję. Nie chcę mieć przez to problemów. Dlatego będę się dalej ukrywał. Lecz tamten dzień nie pozwoli mi spać przez długi czas.